Uczestnicy tego konkursu otrzymają pamiątkowe od księdza proboszcza e, fundowane nagrody, e, takie malutkie m, pamiątki na, naszej parafii. E, I te nagrody, te dzieci, które nie otrzymają dzisiaj nagród, otrzymają je w najbliższym czasie od swoich katechetów na lekcjach religii. A na początek poproszę bardzo zdobywczynię pierwszego miejsca w kategorii e, dla klas cztery sześć, a mianowicie Justynkę Lipińską z klasy piątej B.
Zanim ja wręczę nagrody, to dzieci, wy nie możecie tego pamiętać, nawet wasi rodzice też byli jeszcze wtedy mali. dwadzieścia siedem lat temu, kiedy przybyłem tutaj i ksiądz biskup powiedział, że no, yy, będziesz budował kościół na Czubach. Szczerze mówiąc, nie wiedziałem, gdzie są Czuby. Mówię, gdzie one są? No mówi, tam gdzieś, mówi, na południu. E, oczywiście pojechałem do parafii. Mówi, pojedź do parafii Świętej Teresy, to może ci tam pokażą, gdzie to jest. Przyjechałem do parafii Świętej Teresy, wziąłem księdza. Mówi, tak, pokażę, to dawne rury. A, to ja sobie już pamiętam, kiedy byłem sześć lat w seminarium, przychodziłem właśnie tutaj na spacer, w każdą prawie środę czy w sobotę do Starego Lasu i szliśmy przez te rury, tam ulicą Wąwozową, Nadbystrzycką Wąwozową, a później na narty przyjeżdżałem na te pola właśnie e, e, na rury, bo nie wiem jak to mówić, rurańskie czy jak. W każdym bądź razie i przyjechałem, obejrzałem, a to same wertepy, ewangeliczne wertepy. No i rozpoczęliśmy od równania, postawiliśmy o ten dom, który był dla nas wtedy kaplicą, kościołem. Z tyłu mieliśmy mieszkania, salę katechetyczną. I tu przez wiele lat gromadziliśmy się. Tu sprawowały się Eucharystie, nabożeństwa. Bardzo kochaliśmy to miejsce. Ja do tej pory, jeszcze jak wchodzę do tego domu i zapomnę się, to klękam na środku. Przyklękam, po prostu wchodzę automatycznie, bo to jeszcze ciągle nam się wydaje, że to jest nasz kościół, a to jest już teraz dom parafialny. I kochane dzieci, w tym czasie wyrosła świątynia, dom parafialny i dzieci na dwudziestopięciolecie powstania naszej parafii upamiętniły pięknymi rysunkami, które oglądaliśmy w kościele. Ja się ogromnie cieszę, że siostra Eleonora wraz z panią Janiną podjęły się tego zadania I zorganizowały ten konkurs właśnie obrazów, tych malowideł i że wiele jest naprawdę pięknych, że wśród was są wspaniali artyści, którzy utrwalili nasze dwudziestopięciolecie, nasz zespół sakralny, naszą świątynię. Gratuluję przede wszystkim zdobywcom pierwszych, drugich, trzecich wyróżnień, wszelkich miejsc i bardzo się cieszę, że mogę wam to wręczyć. To jest, ty jak masz na imię?
Justyna.
Justyna. Dobrze ci się malowało?
Mhm.
Tak? No to pięknie. Cieszę się bardzo.
A ja jeszcze w takim razie poproszę zdobywców pierwszych miejsc w kategorii jeden trzy Natalię Goliszek i w kategorii wieku przedszkolnego Franciszka Piaseckiego.
No proszę, Hania. Tak? No. Tak, dobrze. I książkę on dostanie? Tak. On będzie czytał? Umiesz czytać?
Nie.
A kto ci przeczyta?
Mama.
A tatuś umie czytać?
Tak.
No dobrze. A ty jak masz na imię?
Natalka.
Natalka, tak, pięknie. I też dostałeś książkę, a w której klasie jesteś?
Pierwszej.
Pierwszej. Umiesz już czytać?
Tak.
No dobrze. No to przeczytaj tutaj, co tu pisze.
Czekajcie na przyjście Jezusa.
No pięknie. Brawo! Naprawdę! Wspaniale! No, gratuluję wam, dzieci. No. No i oczywiście życzę wam, dzieci, żeby przybył Mikołaj. Wołajcie. On już słyszy. Bo Mikołaj jest święty, to on słyszy. I on zaraz do was przyjdzie i obdarzy was rozmaitymi prezencikami.
Tak, ale jeszcze raz podziękujmy serdecznie tym wszystkim, którzy postanowili zrobić swoje prace na konkurs. Dzisiaj cieszą się także nie tylko z otrzymanych nagród, ale z tego właśnie, że ktoś docenił tą pracę i mogliśmy oglądać te prace w kościele. Kiedy byliśmy w kościele po prawej stronie, one były wystawione. Dlatego jeszcze raz serdeczne podziękowania wszystkim, wszystkim, którzy wzięli udział w tych pracach. A na scenie witamy serdecznie dzieci poprzebierane za aniołków, a właściwie samych aniołków witamy. Najmniejszy aniołek, największy aniołek, prawda? Serdecznie witamy wszystkich aniołków.
Siedzę cichuteńko, patrzę przez okienko, poruszyły się zasłonki. Chyba już go widzę, chyba już go słyszę, zabrzęczały jego sanek dzwonki. Dzyń, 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 Mikołaju święty, dzyń, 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 przynieś nam prezenty. Dzyń, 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 Mikołaju święty, dzyń, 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 przynieś nam prezenty. To, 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 co to, co to, co to, Pan Mikołaj już się skrada. Ale ja się boję, ale ja się boję, ale bać się chyba nie wypada. Dzyń, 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 Mikołaju święty, dzyń, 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 przynieś nam prezenty. Dzyń, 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 Mikołaju święty, dzyń, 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 przynieś nam prezenty. Czemu płaczesz, braciszku?
Mam wielkie zmartwienie, a wszystko z powodu mojej Marysi.
Aż taka niedobra?
Oj, bardzo grymasi, nie słucha się, a nawet powiem ci w sekrecie, i, i powiem ci w sekrecie, nawet kłamie.
Tak mi przykro, że nie dostanie w tym roku nic prócz rózgi.
Żal mi cię serdecznie. Rozumiem, jak przykra jest twoja służba. Mój chłopczyk jest grzeczny i miły. Nie mam z nim żadnego kłopotu. Cokolwiek mu szepnę do uszka, spełnia dokładnie. Uczy się pilnie, nie dokucza rodzeństwu, słowem złote dziecko. Słyszało, że święty Mikołaj szykuje dla niego najpiękniejszy podarunek. Prawdziwy rowerek na dwóch kółkach to jego marzenie.
Jakiś ty szczęśliwy, że jesteś aniołkiem stróżem takiego grzecznego dziecka. Ja mam tyle zmartwień z moją wychowanką. Oj, ciężka jest służba nas, aniołków. Żeby to dzieci wiedziały, nie zasmucałyby nas tak często.
Ciężko bardzo aniołkowi, wierzcie mi, gdy ma służyć chłopczykowi, co jest zły. Jeszcze gorzej, gdy dziewczynka serce swe odwróciła od dobrego, czyniąc źle.
Płacze anioł stróż co noc i co dzień, więc dziewczynko, złe serduszko w dobre zmień, by aniołek mógł spokojnie pełnić straż. Stróż aniołek to przyjaciel wielki wasz.
Za chwilę zejdą się wszyscy. Spocznijmy, braciszku. Witajcie, braciszkowie. Czy jesteście wszyscy? Usiądźcie. Śnieg pokrył ziemię, jak co roku. Zeszliśmy tutaj z jasnych obłoków.
Ho, ho, ho! O, moje stare kości! O, ho, ho. Moje stare kości! U, ale zaraz, czy to anioły, czy to dzieci zaraz? O, właśnie. Jestem tak stary, że muszę sobie usiąść. Aniołek uciekł sobie.